O akt poświęcenia bardzo proszę księdza Andrzeja Szulca, proboszcza parafii pod wezwaniem Świętej Trójcy we Włoszakowicach, w asyście wikarych przybyłych również na naszą uroczystość. Bardzo proszę. Dąb Wolności. Dąb Wolności, za którym idzie pismo pana Bronisława Komorowskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Pismo, które pozwolę sobie Państwu odczytać, a później ten dąb zostanie posadzony. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, 25 października 2014 rok. Organizatorzy i uczestnicy akcji zasadzenia Dębu Wolności przez Ochotniczą Straż Pożarną we Włoszakowicach. Szanowni Państwo, obchodzone w tym roku 25-lecie wolności to okazja do podsumowań, refleksji i debat, ale przede wszystkim do wspólnego świętowania. Radość z niepodległego państwa, ze zwycięstwa solidarności i demokracji, z wielkich przemian ustrojowych nie powinna być radością szybko przemijającą. Dzisiaj my, Polacy, cieszymy się przecież z tego, co osiągnęliśmy razem jako społeczeństwo. Dlatego warto zadbać o trwałe świadectwo naszej wdzięczności, naszej wspólnej radości i dumy z wolnego na powrót państwa. Takim niezwykłym pomnikiem będą zasadzone w tym roku dęby. Drzewa, które słusznie uważa się za symbol siły, trwania i tradycji. I choć żyjemy w czasach nowoczesnych technologii, to przecież na każdym z nas te wspaniałe drzewa wywierać muszą ogromne wrażenie. W polskim krajobrazie wyróżniają się niezrównaną dostojnością i szlachetnością. Nie brak wśród nich prawdziwych weteranów historii, takich jak Dąb Bartek, Dąb Chrobry czy Dąb Jagiełły. Któż z nas, spoglądając na te prastare okazy, nie wybiega myślą ku ważnym wydarzeniom naszych dziejów, których dęby te były świadkami. Dęby to piękne pomniki, bo pomniki żywe. Dlatego właśnie nasi przodkowie, najpierw marząc o niepodległości, a potem radując się z jej odzyskania w 1918 roku, w miastach, miasteczkach i wioskach sadzili dęby jako znak narodowej pamięci i nadziei na długie wzrastanie.
Nawiązujemy w tym roku do tej pięknej tradycji i tak jak oni sadzimy dęby wolności. Chcemy życzyć Rzeczypospolitej, żeby wzrastała i nabierała mocy, tak jak te wspaniałe drzewa, by rozwijała się i sięgała wysoko, budząc szacunek i podziw. I wreszcie, by jej rozwój wsparty był na silnych, głęboko sięgających korzeniach tradycji i tożsamości. Z radością i satysfakcją przyjąłem fakt włączenia się w akcję sadzenia dębów wolności Ochotniczych Straży Pożarnych. Tym bardziej, że poświęcenie i profesjonalizm strażaków są niezwykle wysoko oceniane przez Polaków. To zawód najwyższego zaufania społecznego. Budzi także uznanie, że państwa działaniom zawsze przyświecały ideały dobrze pojętej służby publicznej. To obok akcji ratunkowych, podejmowanie różnorodnych inicjatyw, których integrujący charakter mobilizuje i inspiruje do obywatelskiej aktywności, do zaangażowania mieszkańców w sprawy ich wspólnot. Niech więc ten zasadzony dzisiaj dąb pozostanie symbolem trwałości, spójności i mocnego zakorzenienia tak państwa, lokalnej społeczności, jak i całej wielkiej wspólnoty Polaków. Pozdrawiam, Bronisław Komorowski. Szanowni Państwo, przygotowaliśmy odpowiednie miejsce. Bardzo proszę o posadzenie, dokonanie aktu posadzenia Dębu Wolności pana Krzysztofa Benedykta Piwońskiego, druha Stanisława Wolniczaka, druha Stanisława Waligórę, księdza Andrzeja Szulca i druha Sławomira Lisa. Bardzo proszę również, aby ten dąb posadził wspólnie z wyczytanymi osobami pan Ryszard Łopusiewicz, kto jak kto, ale fachowiec w dziedzinie drzew i nie tylko. Bardzo proszę.
Może jeszcze pogłębić trochę, co?
Nie, nie, nie. Możesz.
Nadleśniczy ocenić, czy to dziura nie jest. Czy jest dobra?
Ja będę trzymał. Podsyp troszeczkę.
Jeszcze?
Dobra.
To wszystko to trzeba.
Tak, tak, coś na końcu.
Mogliście lepszą ziemię dać.
Jest leśna akurat.
Pododdziały baczność! Poczet sztandarowy do ślubowania, marsz! Do ślubowania!
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
świadom podejmowanych obowiązków strażaka,
świadom podejmowanych obowiązków strażaka,
uroczyście ślubuję
uroczyście ślubuję
być ofiarnym w ratowaniu zagrożonego życia ludzkiego
być ofiarnym w ratowaniu zagrożonego życia ludzkiego
i wszelkiego mienia.
i wszelkiego mienia.
Wykonując powierzone mi zadania,
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
ślubuję przestrzegać prawa,
przestrzegać prawa, dyscypliny
dyscypliny oraz wykonywać polecenia przełożonych.
oraz wykonywać polecenia przełożonych.
Ślubuję strzec postanowień statutu OSP,
Ślubuję strzec postanowień statutu OSP,
a także honoru,
a także honoru, godności
godności i dobrego imienia służby
i dobrego imienia służby
oraz przestrzegać zasad etyki strażackiej.
oraz przestrzegać zasad etyki strażackiej.
Po ślubowaniu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.